Cześć, tu Hanna. Witamy wszystkich. Dzisiaj moim gościem, dzisiaj to znaczy 14 sierpnia 2025 roku, moim gościem jest Marcin Jastrzębski. Witamy, Marcinie.
Cześć, witajcie. Hej Haniu.
Marcin właśnie spaceruje po lesie, albo może jest właśnie w ogrodzie Edenu. Za chwilę to ustalimy. W każdym razie ja postanowiłam z Tobą porozmawiać ze względu na to, że występuje teraz w naszym świecie rozdzielenie linii czasowych. I właśnie przez to przechodzimy. I ja chcę moim widzom pokazać, jak można przechodzić, bo czasami pokazuję przypadki negatywne, a czasami chcę pokazać przypadki pozytywne. Jak przechodzimy przez rozdzielenie linii czasowych. To coś, o czym wielu mówiło od lat. Moment, w którym Ziemia zacznie się dzielić wibracyjnie. Jedna ścieżka ciągle krąży wokół strachu, rozproszenia i karmy. Druga ścieżka to obecność, tworzenie i prawda. To rozdzielenie dzieje się teraz. Zobaczysz, jak chaos staje się głośniejszy. Więcej dramatu, więcej podziałów, więcej hałasu próbującego cię wciągnąć. Ale to nie twoja rola, by to naprawić. Twoim zadaniem jest dalej budować, dalej się pojawiać, dalej pamiętać, po co tu przyszedłeś. Nie przyszedłeś tu, by ratować stary świat. Przyszedłeś, by stworzyć nowy. Więc pozostań skupiony, chroń swoją energię i przede wszystkim trzymaj się swojej misji. I to napisał Zachary Fisher, ale to bardzo ze mną rezonuje. I ja chcę bardzo trzymać się misji, a tą misją jest przeprowadzenie się razem z przyjaciółmi na Ziemię 5.0. A jaka jest twoja misja?
Bardzo fajny cytat, Haniu. Dzięki, dzięki również za niego. Ja tworzę projekt, który nazywa się Eden i czuję, że to moja linia życiowa, którą realizuję i na której spotykam mnóstwo dobrych, wspierających ludzi, którzy to czują i którzy otwierają nam dalsze drzwi, żebyśmy mogli robić to, co robimy dalej. Mianowicie projekt Eden to aplikacja mobilna, która jest darmowa dla ludzi. Możecie nas znaleźć w App Store i Google Play oraz Marketplace. Aplikacja mobilna, której główną funkcją jest tworzenie mapy dzikich jadalnych roślin na świecie, nie tylko w Polsce. Czyli jeżeli pobierzecie sobie apkę Eden, to zobaczycie w waszych miastach, gdzie rosną jabłonie, gdzie rosną orzechy, gdzie są morwy, gdzie są jagody, maliny, zioła, również źródła wody.
Więc tworzymy mapę dzikich jadalnych roślin. Współpracujemy również z zielarzami, z naturopatami, edukujemy w naszej bazie wiedzy, w jaki sposób możesz znaleźć te rośliny, jak je rozpoznać i jak je przygotować medycznie i kulinarnie. Przykładowo ktoś ma u nas jakieś symptomy, jest w stanie je wpisać w apkę Eden i wylistuje mu się lista ziół zgodnie z wiedzą między innymi doktora Różańskiego, które mają konkretne przepisy. Możesz sobie wziąć garść tego, garść tego i garść tego z parku obok, aby zredukować sobie swoje dolegliwości. Więc przede wszystkim zbliżamy ludzi do natury i dajemy im dostęp do najwyższej jakości pożywienia, ponieważ to pożywienie w Edenie, czyli tuż za naszymi oknami, nie potrzebuje człowieka, aby rosnąć, nie potrzebuje żadnej chemii. Są rośliny, które same rosną, są to silne gatunki, przetrwały upały, przetrwały różnego rodzaju powodzie i tak dalej, mają najwyższy potencjał, więc to jest dostępne dla nas, jest to w miejscach publicznych i my taką publiczną, darmową mapę dla ludzi tworzymy. Oprócz tego, oprócz aplikacji Eden jest również Marketplace. Marketplace właśnie startuje, dosłownie teraz startuje, dlatego w Marketplace możecie znaleźć produkty, które nie mają w sobie cukru, nie mają w sobie sztucznych barwników, nie mają w sobie żadnej szkodliwej chemii. Każdy produkt, który puszczamy do naszego marketplace'u, przechodzi analizę naszych techników i naszego biotechnologa. Jesteśmy bardzo rygorystyczni co do samego składu. Idea jest taka, że cokolwiek kupisz w marketplace'ie, to ci nie zaszkodzi. Nie znajdziesz tam żadnych dziwnych, sztucznych, chemicznych dodatków, które w GPT czy w Google są określane jako OK i są powszechnie stosowane w całej masie pożywienia. U nas tego nie ma. Więc jeżeli jesteście tam producenci wysokiej jakości pożywienia, rolnicy, firmy rodzinne, dystrybutorzy wysokiej jakości produktów, to zapraszam Was do kontaktu. Chętnie dodamy Wasze produkty do marketplace'u i chcemy promować po prostu rzeczy najwyższej jakości. Linki też pewnie, Hanie, umieścimy pod materiałem.
No to super, właśnie dam kontakt do Ciebie pod filmikiem, bo jest nam to potrzebne w tej chwili, żebyśmy zadbali o swoje zdrowie sami i nie musieli biegać z całą reklamówką leków. Jak widać, ja dbam o swoje zdrowie, odmładzam się, regeneruję czymś takim, to jest fototerapia, ale też interesuje mnie zdrowe jedzenie, interesują mnie suplementy, bo to też jest nam potrzebne. I dlatego mi się bardzo podoba Twoja idea, szczególnie, że jesteś młodym człowiekiem i zachęcisz mnóstwo młodych ludzi do uczestnictwa. A młodzi teraz lubią siedzieć właśnie tylko w telefonie, na internecie, a fajnie by było, żeby pobyli trochę w naturze, co?
Tak, no i to jest taki łącznik, który tworzymy, że z jednej strony jest to mapa na telefonie, ale z drugiej strony gro użytkowników to na przykład rodzice, którzy wychodzą z dziećmi do lasu po maliny i jagody, ponieważ klikasz nawiguj i cię nawiguje do roślin, których jest już ponad 100 tysięcy na mapie, więc z pewnością w waszych okolicach również znajdziecie rośliny na mapie w apce Eden. Także z jednej strony jest to mapa aplikacji, ale tak naprawdę to wychodzimy z tą informacją do świata rzeczywistego, do świata wokół nas. To się tam zadziewa cała zabawa.
No właśnie, a ja mam dużo ludzi, którzy przychodzą, no nie jest to ogromny odsetek, ale jakieś 10% oglądających, którzy przychodzą na mój kanał pooglądać sobie i pomarudzić, ponarzekać, narzekają, jaki ten świat jest zły, jaki ten świat jest paskudny, jak tu wszystko jest źle, było, jest i będzie źle. A mnie się wydaje, że warto naszą uwagę skupić na tworzeniu i warto naszą uwagę skupić na budowaniu czegoś, co ja nazywam Ziemią 5.0, a ty nazywasz Eden, tak? Ogród Edenu, rajski ogród, bo nasza nowa ziemia ma być rajem na ziemi, prawda? I zobacz, to, że kreujesz, czy to ci pozwala skupiać się na negatywnych aspektach życia i narzekać? Czy ty masz czas narzekać i zrzędzić?
Mieć czas narzekać i zrzędzić. Nie, nie, to w ogóle nie jest moją naturą. Ja to z natury jestem optymistyczny i nie wchodzę w takie paterny z uwagi na to, że jakby zbyt wiele lat swojego życia poświęciłem na różne praktyki rozwojowe, od tematów psychologicznych po tematy związane z rozwojem duchowym i tak dalej, więc nie chcę spędzać życia na marudzeniu i na sprawach negatywnych, bo po prostu szkoda życia. Raczej zastanawiam się, co mnie ekscytuje, co mogę zrobić. Podoba mi się, że mogę pracować z ludźmi, którzy mają swoje zajawki, którzy czują po prostu podobne rzeczy, widzą podobnie, chcą współtworzyć wspólnie i to jest po prostu mega dobra zabawa, mega dobra przygoda również. Oprócz tego, że oczywiście jest wiele stresowych momentów, różnych sytuacji, które trzeba rozwiązywać. Jesteśmy startupem, który się ciągle rozwija, ale od momentu idei do momentu działającego produktu 25 tysięcy użytkowników, 100 tysięcy roślin, marketplace'u, no to to wszystko kosztowało gigantyczne inwestycje na nasze możliwości. Jesteśmy też w rundach finansowania, więc to wszystko wymagało masy pracy i w tym wszystkim były różne etapy tego wszystkiego, ale u podłoża jest, że robimy coś, co wierzymy, jest to zasilane, widzimy, że po prostu pojawiają się ludzie, którzy chcą nas wesprzeć, tak jak ty, Hania, zaprosiłaś mnie na swój kanał, tak więc coraz więcej ludzi może się dowiedzieć o Edenie, o tym, co robimy, dlatego mi się ta ścieżka podoba, mam nadzieję i widzę tak naprawdę jeden kierunek, że ona się będzie rozwijać i ta cała trakcja tego, co robimy, będzie rosła i że ona również, ta trakcja przynosi coraz więcej ludzi, którzy robią właśnie fajne rzeczy, są zajawkowiczami, mają mega wysokiej jakości produkty. Ja każdego dnia praktycznie rozmawiam z nowymi sprzedawcami, którzy dochodzą do marketplace'u Eden i po prostu jestem pod wrażeniem, jakie wysokiej jakości produkty ludzie robią i tyle. Mam nadzieję, że ten czas, o którym mówisz, na tyle się go pojawi, że będę mógł ich wszystkich poznać też na żywo, nie tylko na wideo. <laughs>
Tak, a ja dowiedziałam się o Edenie na basenie w Ząbkach. Zresztą za mną jest zdjęcie z Ząbek, bo to jest tęcza w Ząbkach.
Okej.
A ja się dowiedziałam od kolegi, którego rano spotykam na basenie. Powiedział mi, jak się dowiedział, co ja uważam, że powinno powstać dla Ziemi 5.0, to powiedział, a takie coś już istnieje, to się nazywa Eden. Musisz sobie wyszukać Eden. No ale to nie jest u ciebie Eden do końca, tylko coś tam jeszcze dodane do Eden.
Eden, znajdź jadalne rośliny.
Apka. A, nasz Eden, tak? Our, tak?
Aplikacja eden.pl.
OUR Eden.
Aplikacja eden.pl. A sama aplikacja...
Aplikacja eden.pl. No właśnie.
Dokładnie.
I ja nie mogłam tego znaleźć, ale 2 dni potem wystąpiła, myślę, że synchronizowana przez wszechświat tak zwana synchroniczność, że ja dostałam kontakt do ciebie i od razu się umówiliśmy, pojechałam do Krakowa, żeby ciebie spotkać, bo uderzyło mnie to, że ty robisz coś, co ja wymyśliłam jako rzecz bardzo potrzebną dla nas. Oprócz tego, że zbudowaliście marketplace, czyli miejsce, gdzie producenci, oferenci są w stanie oferować świetne rzeczy Polakom, to jeszcze do tego macie token. A zawsze uważałam, i zresztą nie tylko ja, ja kiedyś pracowałam z Nawigatorami Jutra i z Narodowym Instytutem Studiów Strategicznych, wszyscy ciągle powtarzali, że powinno coś takiego być wyposażone jeszcze w token, więc tutaj rewelacja totalna, bo wy macie jeszcze token, prawda?
Tak, mamy token Eden. On powstał i odwiedziliśmy pewien paradygmat. Paradygmat, ponieważ w świecie krypto, który jest bardzo wąski, my żyjemy w tej naszej bańce i mamy znajomych i operujemy na tym rynku i tak dalej, przy czym no, większość ludzi tego nie zna. I zobaczyliśmy, że w świecie krypto jest już sporo startupów na świecie, które wynagradzały użytkowników za korzystanie ze swojej aplikacji i te startupy miały bardzo duży rozwój, bardzo dużą trakcję. Przy czym w aplikacjach poza krypto za bardzo tego nie ma, więc my troszkę ten paradygmat złamaliśmy i zastanowiliśmy się, jak możemy dotrzeć z apką Eden po to, żeby wykorzystać w konkretnych celach tokenizację, ale to musi być tak proste, że ludzie, którzy nigdy w krypto nic nie robili, a być może nawet boją się tego po tej nagonce kilkuletniej, jak się cofniemy kilka lat wstecz, to jak to zrobić, aby dać ludziom ten benefit, ponieważ w Eden można zarobić nasz token za oznaczanie roślin na mapie, a następnie ten zarobek możecie wymienić na kupon rabatowy w aplikacji Eden i ten kupon rabatowy wykorzystacie w marketplace i kupicie sobie wyciskarki albo suplementy, albo po prostu wysokiej jakości naturalne kosmetyki. Więc to jest konkretny use case. Można zarobić za oznaczanie roślin, spędzić świetny czas w naturze, przynieść zdrowe jedzenie do siebie, a przy okazji wymienić to na kupon rabatowy na zdrowe zakupy. Przy czym, żeby ta technologia działała, to ona musi działać w tle, czyli po prostu zrobiliśmy to w taki sposób, że ktoś nie musi się na krypto znać, po prostu zbiera sobie punkty, jak każde inne punkty, może je wymienić na kupon rabatowy. Kto chce i kto się zna, oczywiście może to sprzedać na giełdzie. Przy czym no, większość użytkowników aplikacji Eden, 95% to są ludzie, którzy się na krypto nie znają, dlatego mają ten use case, gdzie mogą to wykorzystać w marketplace jako płatność.
Super. Czyli połączenie natury i połączenie nowoczesności w jednym. I o takie i takie wynalazki chodzi. Dla mnie to są właśnie rzeczy, które bym nazwała iskrą z Polski. I mam nadzieję, że konopie też zagoszczą tam w tym raju, w ogrodzie Edenu zagoszczą też konopie, bo to jest mój konik.
Kiedy chcesz, Ania.
<laughs> Także mam nadzieję na współpracę. Jeszcze powiedz, na jakim etapie jest Eden, czy już ludzie mogą tam sprzedawać swoje produkty, czy to dopiero się rozwija, bo nie wszystko jest tak w pełni uruchomione w tej chwili, prawda?
Tak, więc jeżeli chodzi o sam nasz market Eden, to on już w tej chwili działa. W tej chwili jest blisko 1000 produktów. My jeszcze nie robiliśmy takich na dzień dzisiejszy oficjalnych dużych ogłoszeń, ponieważ jeszcze integrujemy się z niektórymi systemami, które mają firmy współpracujące z nami i testujemy, czy na pewno konfiguracja z paczkomatami działa, czy etykiety są wszystko generowane, więc dzisiaj jeszcze te paczki odbieramy. Jutro też te paczki będziemy odbierać z pierwszych zamówień i weryfikować, czy wszystko ładnie działa. Przy czym sam system jest funkcjonalny, możecie wchodzić na marketeden.org. Jeżeli jesteście sprzedawcami, producentami, no to macie w prawym górnym rogu zostań sprzedawcą. Każdy formularz jest przez nas zweryfikowany, każda firma jest zweryfikowana, każdy produkt, jaki dodacie, jest przez nas zweryfikowany. Macie na stronie listy zakazanych produktów, więc nasi technicy i biotechnolog weryfikują każdy produkt po to, żeby Użytkownicy apki Eden już się nie musieli tym po prostu przejmować i martwić. My to bierzemy na swoją głowę, jesteśmy rygorystyczni, nie ma tam żadnych cukrów, żadnej szkodliwej chemii, po prostu clean label.
Ja ostatnio podawałam moim widzom, bo ja zwykle opowiadam wszystkim, co się dzieje w polityce i co się dzieje w światowej polityce, jakie są zmiany widoczne, bo to rozdzielenie linii czasowych i podnoszenie wibracji Ziemi oczywiście się też manifestuje w polityce. No i w polityce Vincent Kennedy, taka postać z ruchu patriotów, mówił o tym, że zmieni się bardzo mocno system finansowy i bardzo dużą rolę będzie odgrywała tokenizacja. Dlatego myślę, że to są fajne projekty, w których to jest przewidziane, pomyślane. Ja też zamierzam, jeśli chodzi o konopie, iść w tym kierunku. Na razie jeszcze nie będę zdradzała szczegółów, ale mam nadzieję na naszą współpracę w przyszłości. No i zachęcamy wszystkich, żeby się zapoznali z Edenem, tak?
Jak najbardziej zapraszam też do kontaktu, jeżeli ktoś z Was ma jakiekolwiek pytania, czy chciałby z nami działać. Dodam, że wystawienie produktów u nas nic nie kosztuje. My pobieramy 10% od sprzedaży, więc nie macie żadnego ryzyka współpracując z nami. Docieracie do grupy odbiorców, która jest grupą zainteresowaną zdrowiem po prostu. Jest na ten moment 25 tysięcy ludzi w Polsce i rośnie każdego miesiąca. Dlatego myślę, że możemy po prostu robić fajną rzecz i dowozić te produkty do ludzi. A co do Twojej propozycji, Hania, to oczywiście czekam. Drzwi otwarte są do marketplace'u. Zapraszam Twoje produkty konopne i z chęcią je będę promował również.
Dzięki wielkie, mnie się spodobało, co jest napisane na apce. Odkrywaj świat jadalnych roślin, zdrowych produktów i tokenów Eden. Także to jest kwintesencja dla mnie tego, co Eden robi i co będzie robił w przyszłości.
Tak, a hasło?
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i będziemy w kontakcie.
Dziękuję za zaproszenie.
Będziemy w kontakcie. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich.
Zdecydowanie. Dzięki wielkie. Trzymajcie się, cześć.